Co to jest?
Mamy dziesięć.
Ja muszę być cały zielony, nie bez zdrady.
Start, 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 start!
Lecimy!
I nagle czarny ekran.
Nowy Amongus map.
O, patrzcie, czarny ekran!
Chłopie, ja nawet nie
Czarny ekran, dobrze.
O, o,
o, działa. Cholera, cholera.
Mamy to, mamy to.
O, co to?
Co, jest?
Co to jest? No gdzie chcesz zaczynać?
Gdzie chcesz się zreaktywkować?
Nie!
Oh my... O, jaka ta mapa jest wielka.
Jakie to jest wielkie. Dobra.
Jakie to jest wielkie.
Wycisza, wyciszamy się chyba. Wyciszamy.
Co ja robiłem tą bronią? O co tu chodzi? Ej, impostorzy, nie zabijajcie, dajcie się nacieszyć, chamy. Jak mnie ktoś zabije, przysięgam, wyp***am z teamu, nie? Nie wiem, gdzie jestem. This is security, to są gdzieś kamery. Eldron, Gako. O ja. Tu nie wiem, kto jest, Yarkiss. <laughs> Ja. O, o, o! O nie, nie wiem. A w ogóle ta gra płynniej chodzi, nie? Ej, gdzie tu się idzie? Masej. Oh Jesus Christ. Elektryk? To jest elektryk? Wy, ty, fy. Moment, bo ja tam mam taska, to zrobiłem, muszę tam wrócić. A, to akurat jest standardowe, okej, not bad. Gdzie, gdzieś tam są... O, o, o! O lol, podrab... O! A, gdzie ja jestem? Gdzie jest, kurde, elektryk? <laughs> Nie wiem. Nie ogarniam bardzo. Tu jest kibel. Oj! Ale dźwięk!
Wow, jaka nutka śmieszna.
A wiecie, że jest task z kąpaniem się?
A ja właśnie tam byłem, co to jest?
Tak, wiem.
Ej, jakie to jest dupne. Ja <laughs> biegłem za strzałką, gdzie ja mam wiringi. <laughs> Nie miałem pojęcia, gdzie biec. Przy światłach to samo, nie?
Ej, impostorzy mogliby trochę zluzować, nie?
Ja Po drabince zachodziłem z powrotem i z powrotem. Co O, i sto osiem się
Ja nawet nie... Ma ktoś jakieś zdjęcie mapki czy coś, żebym nie wiedział, gdzie jesteśmy?
No,
A mogę teraz? Nie mogę tego teraz.
Eee, dobra.
To się, to się wywaliło, nie?
W ogóle ten, e, bo nie zdążyłem zgłosić, Eldron leży e, praktycznie na samym końcu po prawej.
Ja z Eldronem się często mijałem, z Masejem się często mijałem.
Mhm. Ja z Tosiem się prawie cały czas trzymałem, tylko to się teraz wywaliło.
Więc tym, tą drogą bym wykluczył Maseja, bo mógłby mnie zabić.
Ja, ja, za, ja zacząłem, ja zacząłem.
nie
A few minutes later.
Ja na Maseja głosuję.
Ja. Impostorem.
A,
Ty Masej zginął.
No tak,
a, czyli Masej wyleciał.
Piona, Katien, piona.
Tak pewnie- tak pewnie musi
Grana już? No jest.
O lol! <laughs> Papa Masaj!
Nie!
Jak w Matrixie.
Co jest?
Co to jest? My gramy dalej?
Nie
Czy co
A ja myślałem, że to już koniec.
przegraliśmy?
Co jest?
A, to był dobry strzał!
A dobra, dobry strzał był chyba, no.
O Jezu, gdzie mam kurwa?
Dobra, jak wyjść do...
Ty, gdzie tu się biega?
Ej, to jest, to jest dziewięćdziesiąt sekund, żeby dotrzeć do tego. Tak. Ja chcę zobaczyć, jak ja wchodzę po drabinie. Gdzie to było? Tu jest drabina. Patrzcie, patrzcie, jak dupką kręcę. A nie, to nie dupką jednak kręcę, fuck. A... Shit. Gdzie ten reaktor jest do cholery? Tu mogę wejść? O. <laughs> Nie wiem gdzie. Czemu to jest jeden, jeden, dwa, siedem, osiem? A, to jest ta platforma śmieszna. Dobra, tego nie mógł zrobić zielony, więc zielony...
Dobra, Yarkiss leci.
Yarkiss out. A że wam się tak wartnęło, kurde, impostorzem.
A ja nie wiem, o co chodzi.
Ej, tam obok ciebie była zielona platforma, którą można było przejechać do tego drugiego.
Ja, aha, no.
Tak, ja musiałem kliknąć ją.
Znaczy, generalnie pytanie się na nowej mapie, jakie były taski.
Ale powiem jedno.
Ej, ogólnie powiem w ten sposób.
No to kurwa.
No, trochę.
Dajcie większą wizję, żeby się nauczyć mapy. Bo
Ale musiałem się was zapytać.
Większa wizja.
Musiałem się was zapytać, bo to...
No nie, tak szczerze, szczerze pyta pytanie się aktualnie o jakie taski zostały zrobione, troszeczkę mnie
Ale w ogóle ten task...
Hej, Madzik. Ale ja...
Impostorzy to
Yarkiss...
To się dołączę.
impostorzy dzisiaj w ogóle nie pograją.
Ale ja
naprawdę.